Tak? To te, teraz powtarzasz jakby to, to wszystko, nie?
Tak, tak, tak.
Tak, to, to weź jak najszybciej rób, rób te, te, te zadania, bo, bo ja już mam takie kolejne inne rzeczy, wiesz? A Der Alpha tutaj przyszedł. Wow, Der Alpha, ale to on ma niezłe rzeczy. No nie. Jesteś?
Jestem, jestem.
Czy ja, czy ja dalej mam? Czy, czy to jest realny, czy to jest realne życie? Dobra, chy- chyba jest dalej stream, nie? Dobra, idę po trunek, a ty sobie graj. Dobrze, okej, dobra. Co ty masz za zadanie teraz, Nathan?
Mm, właśnie sprawdzam. Gdzieś muszę nacisnąć E, ale jeszcze nie wiem gdzie dokładnie.
E? Chodź, chodź tutaj. Tu, tu masz. Rejuvenation Station.
Nie, nie, znaczy to już z- to, to zrobiłem już.
No, a przeczytaj mi, co tutaj pisze.
Aha, dobra, już wiem.
No. <clears throat> Nathan Pirat, zobaczcie, jaką ma maskę, kurde. Jest. No właśnie. Tu, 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 tu. Dara Alpha, co on tutaj ma, kurde? Jaki on jest mega blader. Co teraz robisz?
Stary, idę do kopalni.
Do kopalni? Czemu?
No ciekawe, czy jest jakaś, jestem ciekawy.
Są, są tu kopalnie.
<gasps> Wow! Ale się wbiłem, stary.
Gdzie jesteś?
Właśnie w kopalni, ten taki... Widziałeś, robiłem pod siebie.
Robisz pod siebie?
<laughs> Kopałem pod siebie.
Czekaj, pójdę, pójdę po, po tobie, stary, tam gdzie ty waliłeś pod siebie, tam ja...
She. Kałabunga.
Co tam jeszcze?
Wow! No cześć, cześć, Mati.
Sianeczko. Co tam?
No, hej, hej. A nic, nic, tak
Gramy
Gramy sobie w, w
ten.
sobie w Trolla właśnie.
Trove'a.
No, no właśnie wie, wiem i przyszedłem sobie popatrzeć, bo sobie ściągnąłem przed chwilą i nie wiem, czy włączać i, i samemu sprawdzić, czy popatrzeć, jak wygrać.
Powiem ci, że polecam.
Sprawdzaj z nami, stary.
Jest mega dobra giera. Mam słoik na głowie. Stary, mam słoik na głowie. Czego chcieć więcej?
A to wy jesteście gdzieś tak daleko, czy tak gdzieś blisko?
Blisko.
Znaczy, no jeszcze tutaj robimy jakieś tutaj rzeczy.
Znaczy, jak się dodamy do znajomych, to chyba się przeteleportujesz do nas, nie?
No, przeteleportuj się do nas.
Aha, dobra, to ja może też w, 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 wlączę.
Taka jest chwilowa kolejka, nie? Taka... Nie chcę ci, nie chcę cię straszyć. My,
To nie
O,
my tak trochę,
strasz mnie.
niestety.
my trochę czekaliśmy na to, żeby pograć.
Aha. No dobra, i tak muszę jakieś konto założyć, więc
Więc gier...
Dla twój, to jest
Aha, no to, no to nie
to...
chyba twój domek, nie?
jestem dobry. Nie, nie, to nie jest mój domek. To jest jakiś dungeon czy coś.
Idzie za- rozwalić.
Slay the Fungal King, widzisz? Dobra, e, róbmy zadania ten, bo tam później mamy, bo to, to jest jakby jak pierwszy świat, a tam jest jeszcze parę innych światów, wiesz?
Mhm. Też masz to slay tego króla?
No miałem, bo to tutaj są te dungeony, to tutaj to są dungeony.
Aha, rozumiem. No to chodź, wejdziemy może.
Okej, chodź tu. Nie, dobra, tutaj nie, nie ma nic. Dobra, chodź, wyjdziemy stąd, chodź, wyjdziemy stąd. Slay the Golden Scarab. Mów, co masz za zadanie, Nathan. Nathan?
Mm, czekaj.
Może...
Cornerstone can be moved i mam nacisnąć na to, ale nie wiem, co to jest.
A, to, to, to że musisz ten, kliknąć na inne pole, żeby przenieść swój domek po prostu. Że to ci pokazuje, że jak się przeniesiesz, ten.
Aha, dobrze, rozumiem. Czyli muszę iść do tabliczki jakieś.
Czekaj, tylko musimy stąd wyjść. No. No to powiem ci, że nieźle tutaj mamy różne.
To schodki robimy?
No nie wiem chyba. Nie wiem, to jest pełno tych. Pełno resursów fajnych. Ja sobie to pozbieram. Zobaczymy, co będzie później oczywiście.
Mhm.
Mogę dać ci jakieś itemy dla Huntera?
A jak coś, to schody zrobiłem.
Ale, ale jakie itemy? Nie, nie, no nie boostujcie mnie, nie boostujcie mnie. To spokojnie, my, sobie, my musimy z Natanem spokojnie odkryć sobie dopiero tą grę, a nie, że kurde, przyjdziecie od razu mi dacie wszystko, co jest najlepsze.
Najlepsze jest odkrywanie właśnie.
Da, dajcie, dajcie nam się troszkę pobawić, później możemy tutaj... O, chodź, tutaj jest, tu jest jakaś ta... Chodź, pokaż, co ty masz w domku.
Widzę, widzę.
Później spokojnie, jeszcze pogramy, moi drodzy. Na pewno, tylko dajcie nam dokończyć samouczek, bo my jesteśmy jeszcze w samouczku swoją drogą. Dobra, co tam dalej masz?
Też sobie zbuduję coś, stary.
Budujesz? Ciekawe, czy ja ci mogę coś zbudować. Nie, nie mogę.
Którzy byliście w kolejce?
Tysiąc coś tam. To, to idzie i tak szybko.
A ile mieliście? No właśnie tak widzę, bo miałem tysiąc sekund, a już mam osiemset, więc tak.
No to chwila, chwila, moment.
A czy to jest tak by the way Minecraft, czy mi się wydaje?
Eee, to jest... Pamiętasz Cube Worlda?
Pamiętasz?
No to Cube World na sterydach. <laughs> To jest takie M M O bardziej, nie? Powiedziałbym. No nie wiem, no my jeszcze nie przeszliśmy.
A czy kto, ktoś może przyjść i zburzyć ci twój domek, czy jak wybudujesz...
No chyba nie. Znaczy, no nie wiem, no później, później może tak, nie wiem. Ja stary, ja nie, nie grałem, to pierwszy raz tu gram.
Aha!
Chodź Nathan, zobacz, tam jest jakieś, jakieś przejście.
Okej, czy...
E, co, co teraz musisz zrobić?
Mam dać, stary, mapkę sobie otworzyć i coś zrobić.
A, dungeona jakiegoś,
Dungeon.
Myślałem, że wy wykoksani jesteście.
tak? No to chodź. Nie, nie, my dopiero co zaczęliśmy grać w ogóle.
To ty, ja, stary, gram siedem minut około.
No my też gramy. Chodź, zobacz, to, to jest chyba.
A, to ja wiecie, no myślałem, że tam gracie już milion lat.
To jest chyba do, donżon, zobacz, widzisz? Patrz. Tu jest chyba dungeon.
Mhm. Dobra.
No, slay the scarab. Dobra, nieźle. Chodź, złazimy na dół, chodź. Jakie tu płomienie są.
Widziałem, stary, nek nekromantę. Ma kurczak w Diablo dwójce, tyle szkieletów za nim lata.
Dobra, skasowałem go.
Fajna klasa.
Ja rzucam tutaj trapa.
Parkour.
Boom. Jest, patrz, jest ten tutaj Scarab King.
Rzucam taunta.
Jest.
Co to za lucik? To jest gun. O, to dla mnie.
Coś, coś tu, coś tu zdobyłem. Zobacz, kolce tu są. Oh shit! One zadają obrażenia. <laughs> Dobra, to jest realistyczna gra. Czekajcie, audio.
Patrz, stary.
Czekaj, master volume. Troszeczkę ściszę to.
Kości w grobie.
Kości zostały rzucone. Dobra, mam jakiś, mam jakąś czapkę. Jakiś bumerang. Zobacz, mam, mam bumerang w głowie. Wbił mi się bumerang w głowę. Nie no, słoik, słoik jest lepszy.
Ja mam autko.
Czekaj. O mój Boże, patrz co mam. Pa, patrz jaką maskę mam. Jak Pinokio.
Pinokio.
Pinokio maska.
<laughs>
Nie, nie, no, wyglądam creepy strasznie.
Jestem, patrz. Tata Gimpera.
Lol, masz samochód na głowie. Dobra, chodź, wyłazimy stąd. Daj do końca. Czekaj, o, bo nie, bo ja słoik chcę mieć na głowie. Dobra, idziemy? Ty wlazłeś z powrotem.
Tak jest.
Chodź, chodź. WoW zmienił grafikę? No trochę tak. Takie trochę Cube World. No tak, no jest trochę Cube World. Dobra, chodź, chodź na to, chodź. Muchomorek cię <laughs> zaatakuje.
Grzybol mnie atakuje.
Ja zestunowałem go. Banie. Że stary, czemu ty wziąłeś pirata?
No bo stary, no One Piece, zajebiście. Fajny klimacik.
A zobacz, że taki wielki X się pojawił nad tym, że jak skończyliśmy, widzisz?
No.
Dobra.
No, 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 widzę.
Co robimy teraz? Co teraz masz do zrobienia?
Mm. Up na build mode muszę dać i przytrzymać mm, prawy przycisk na czymś, na kopalni? Aha, że mam kopać, dobra.
E, te, te shardy takie, tak?
Mhm.
To chodź się wrócimy do tej, tej, jakby... O, tu jest kopalnia.
A tam jest jeden taki jest.
Chodź. Chodź tu, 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 tu.
No dobra.
Chodź, widzisz, to jest nasza kopalnia. Przecież wykopaliśmy ją sobie i tu mamy pełno tych, tych.
Tak, tak, tak.
Musimy, dwadzieścia musisz tak wykopać, nie?
No coś takiego.
Ja, ja zabiję go, jak tu przyjdzie. Patrz na wejście, jak dostał. dwadzieścia tego musisz normalnie wykopać, nie?
Tak jest.
To starczy dla nas dwóch w sumie. Ja też sobie trochę pokopię. W takim razie. Cześć Martucha! Ja mu płacę suba i dziecko. <laughs> Jaki kurde, dobra zapłata. Jedno kontruje drugie. Nawet ba, powiedziałbym, że dwa kontrują się, kurde, mnie. Dobra. A całkiem spoko, całkiem spoko. Bo to jest dla nowicjuszy tutaj, wiesz?
Muszę wylucić coś.
To co wylucić?
Loot collection can be crafted. O, workbench muszę znaleźć sobie.
A, no to, no to, to workbench jest u ciebie w chacie. No to chodź, wracamy się. Czekaj, bo tu można normalnie w tych, na mountach jeździć.
Co będę musiał zrobić?
E, taki, taki przedmiocik, który rozbija inne przedmioty na części do craftingu, więc e, no taki ten, disenchanting station, taką stację do rozenchantowywania, chodź.
Mhm.
Ehm. Next, nawet jak ty wykopiesz, to gracze wokół ciebie też dostają. O, to jest bardzo dobra rada. To jest bardzo dobra rada.
Nice.
Bardzo fajne. To, to wspiera, wspiera taki gaming ra razem. Granie razem popłaca. Widzicie? To jest, to jest przykład dobrej gry. To już mamy, dlaczego ta gra jest dobra. Dobra, weź, bo tu my się pupkami stykamy. Co tam teraz? A, musisz yy, przejść w kryp, t, tryb, dobra, tego craftingu i postaw sobie.
O, widzę, widzę. Bum.
No nieźle. Ale to chyba nie taki crafting miałeś postawić.
No co ty gadasz?
Loot collector musiałeś zrobić.
Shit. Aha, dobra, widzę. No, no będę mieć więcej. Loot Collector Craft.
No w sumie. Ja też bym sobie domek gdzieś tu postawił. Czekaj, mogę gdzieś tu obok? Bo ja też bym sobie porobił do swojego domku. Ja też sobie swój domek tu postawię. Pająk mnie atakuje! No, czekaj, bo ja tego...
Nice. Disenchanting jest. Superowo.
Dobra, zdobyłem sobie to tutaj. Postawię to jak ty w sumie. Czekaj, a bo tu personal chest jest, no ma można sobie skrzynkę też walnąć. No nieźle, nieźle. Adventurous Crafting Bench. I co to jest? Flaxa potrzebuję. Have needed. dwadzieścia Primal Green. Co to jest? Builder Crafting. Dobra, zobaczmy, co to to jest tutaj. Se pobuduję te wszystkie crafting stationy. Później będę musiał sobie domek pokustomizować najwyżej. I co tutaj? Barber Shop. Tra trading Post? <gasps> A, Trading Post, dokładnie jak w T V trochę. Taki trading, Fun Factory. A, tutaj różne, różne rzeczy są jakieś ten. A dalej, co tu mogę zrobić sobie jeszcze? Personal chest. Dobra. Ten tutaj będę musiał rozbić parę przedmiotów niepotrzebnych w sumie.
Mounty można zrobić.
A, Miner's Trove, jeszcze, jeszcze masz coś takiego jak Miner's Trove, wiesz?
Już sobie zbuduję. Gdzie to jest?
Znaczy, e, nie, nie, nie budujesz, tylko do, dostajesz, z kopania powinieneś dostać tam parę.
Mhm, okej.
A podisenchantuję sobie niepotrzebne rzeczy. Accept. Ej, dobra. Dobra, zobaczmy jeszcze, co to, to są te miner trove'y. Czy ja mogę otworzyć? Left. Open! piętnaście jakichś zwykłych tych. Sweet, you got uncommon diamond. O, dostałem jakiś diament. Do craftingu diament dostałem. Tak mi rób. Adventurous Crafting Table. No właśnie, teraz zoba- zobaczę, co jest ten Adventure Crafting Table. To pewnie jest coś na zasadzie, nie wiem, do robienia przedmiotów. O, bomby jakieś mogę robić. Primordial Flame. No nieźle.
Dobra. Okej, ja już tutaj mam. Masz wszystko zrobione? Możemy iść dalej?
Mhm.
Jakie masz zadanie?
Teraz C muszę nacisnąć.
A, i teraz klikasz pod tym i, i mo możesz sobie tego, nie?
Aha, new look.
Możesz sobie zmieniać wyglądy przedmiotów. Taki transmogryfikacja w biegu. Jak chcesz, czy to ostatnia gra dzisiaj? Eee, nie, no może sobie pogramy w coś jeszcze, spokojnie. Spokojnie, moje, dro moje drogi. Za tysiąc bryłek magicznej rudy. Wygląda na to, że Nexos całkowicie się mm, opłaca. Po co go trzymasz? What? Ja się... Ja? Naprawdę? Hmm. Tu, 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 tu. A gdzie to, to muzyka coś tak nie gra w sumie? Audio.
Muszę następny ten dungeonik znaleźć. Tutaj widziałem stary na drzewie takie schody.
Je, jeszcze, jeszcze jeden?
Idziemy tutaj?
Co ty masz?
No.
Complete another dungeon?
No, complete y, second dungeon.
Chodź, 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 chodź ze mną. Idziesz?
Okej.
A, bo ty się lejesz, patrz jaki, jaki z niego pirat jest, kurde.
Hopsa.
Chodź.
Patrz stary, jak biją. Nic nie muszę robić.
Jaki, jaka kanonierka, ej. Dobra, chodź Nathan. To jestem. Idziemy?
Z, Z, Z. Nie, no nie działa.
Zobaczymy, co tam, co tam będzie w tych kolejnych, e, kolejnych tych światach. Medieval Highlands. Kurde, Z kliknij sobie.
Właśnie kurczę, nie chce mi coś załączyć tego młocika.
Normalnie zobacz. Dobra, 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 dobra.
Z, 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 Z. Nic.
Może, może go z...
Może coś, no właśnie, może coś przestawiłem.
Może zekwipowałeś. Pod C powinieneś mieć na dole. Slow, slow ten, jako mount.
No właśnie, nie mam młota. Hopsa, to teraz.
Dobra, chodź. Tam później są jakieś szybkie mounty, można sobie kupić mounta. No ale nie atakujemy, zostawmy.
Trawa się niszczy. Jak przejeżdżamy po niej fajnie.
Powraca, będziemy powracać do, reg do regularnych streamów. Od jutro, od, od jutra chyba zaczniemy znowu robić streamy o czternastej. To była, to była dobra pora moim zdaniem. O, patrz, coś to jest. Coś tu zniszczyłem. Więc zaczniemy sobie od, od jutra normalnie robić streamy o czternastej po raz kolejny.
Wow.
Dobra. Boom. Sorry, ale ty masz tutaj dużo tego. Aha, bo, bo, ty, bo ty nie masz takich zwykłych ataków jako sam z siebie, tylko ty...
Tak, tak, tylko takie mam właśnie kombinerki.
Czyli co, czyli co, ty, strze- ty nie masz takiego strzału takiego jak ja, tak?
Tak mam, na, napierdzielam normalnie z pistoletu, plus mam jeszcze wabik.
Aha.
W sensie to jest jakby ulti, to jest wabik i jeszcze ten turet.
Działko, kanonierka. Nice, nieźle, dobre. Dobra, to chodź, idziemy teraz tutaj. Musimy coś zabić. Fungal King. Jakiegoś grzybowego księcia, króla, Boże, musimy zabić.
Jak najbardziej.
Dobra, ja zostanę u góry. O jest, patrz! O, jaki fungus. Bij fungusa.
Oh yeah.
O!
Co to takiego jest?
Jak, jakieś łuki dostałem, ale... Ale to takie słabsze niż to, co ja mam aktualnie. Ciekawe, czy to mogę sobie zebrać. Nie mogę. Dobra, chodź, idziemy. Masz już wszystko zrobione?
Tak jest.
Co teraz masz e, do zrobienia?
Muszę wrócić.
Tu, e, co? Tak? Return to hub?
Na H, no. Tak, tak, tak.
Dobra, no to, no to, to teraz we dwójkę musimy to zrobić. Dobra.